Tak więc zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia materiału na temat B and O. Będzie to pierwszy materiał. Będziemy zdejmować boczek kierowcy. Już Was tutaj instaluję, żebyście mogli sobie ładnie zasiąść i obserwować, co będziemy robić. A więc tak, żeby zdjąć boczek, musimy zdjąć sobie tą listwę tutaj. Mało miejsca. Ja używam takiego malutkiego śrubokręta, żeby tylko podważyć tak naprawdę. O, i resztę sobie zdejmujemy rękoma i mamy dekor ściągnięty. Teraz mamy tutaj tak, jedna śrubka. Mamy śrubkę, śrubka numer dwa zdjęta. Teraz tak, tutaj mamy taki plasticzek. Odkręcamy śrubkę numer trzy. No, wychodź. Śrubka numer trzy. Ten plastik podważamy tutaj od dołu. Są tutaj takie klipsy. O, zdjęty. I teraz czwarta śrubka jest tutaj. Odkręcamy. Mamy boczek tak naprawdę gotowy do zdjęcia. Tu jeszcze sobie wyjmę Lampkę. Lampka wyjęta. I możemy zdejmować boczek. Zobaczmy. Może tą lampkę też wyjmę, żeby mieć tutaj. No. Wychodzisz czy nie wychodzisz? Wychodzisz. To po to, żeby sobie tutaj palce wkładać, żeby odginać yy, nasze klipsy, bo te klipsy dość mocno trzymają. Tu nawet jednego widać. Tak więc powinienem go tutaj spokojnie podważyć, ale mniejsza z tym. Najpierw podnosimy sobie delikatnie do góry. Można kolanem to zrobić, bo tutaj na środku też jest taki klips, który się wsuwa i powinno nam to zacząć odchodzić. Ok. Do góry, do góry. Tutaj mamy klipsy. To musimy sobie odpiąć. Jedna wtyczka, druga wtyczka i mamy zdjęte. No i tak naprawdę mamy tutaj dojście do wszystkich komponentów drzwi. Głośnik Bose, głośnik Bose, bas średniotonowy. Zaraz przyniosę głośniki yy, B and O. No i będziemy yy, najpierw sobie porównamy tak naprawdę oporność na nich, tak po prostu dla, dla własnej wiedzy, a potem po prostu sobie podmienimy głośniki.
Dobra, jeżeli chodzi o oporności, to ktoś mnie prosił o to, już teraz nie pamiętam kto. Bodajże Kacper mnie prosił, żeby sprawdzić oporności na głośnikach. Więc robię to. Mamy głośnik Bose basowy, przednie prawe drzwi. Oporność mamy pięć i jedna dziesiąta ohma. Nie wiem, czy widzieliście. Miejmy nadzieję, że tak. Zobaczymy jeszcze raz. pięć ohmów. Teraz sprawdzimy sobie oporność na głośniku B and O. Tu mamy głośnik B and O basowy. Wszystkie głośniki mamy tutaj oznaczenia prawy, lewy. Ten jest prawy. Sprawdzamy, jaka jest oporność na głośniku B and O basowy, przedni, prawy. Sama, około pięciu ohmów. Tak więc bezpiecznie ten głośnik będzie tutaj grał. Pod wzmacniaczem Bose. Odkręcamy, podmieniamy głośnik. Zaraz zobaczymy, czy wtyczka, która jest od Bose'a, będzie pasować, czy jest inna wtyczka. Zaraz to wszystko się dowiemy. Mamy cztery śrubki. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. A jeżeli nie, to będę robił i tak materiały yy, z każdych drzwi osobno. Tak więc proszę Was, jak macie jakieś pytania, to po prostu pytajcie yy, pod filmami, a ja postaram się Wam odpowiadać na te pytania. Tak jak widzicie, obudowa głośnika jest troszeczkę inna. Innej kubatury jest. Może ma więcej centymetrów sześciennych pojemności. Nie wiem tego, nie mierzyłem, nie znam takich danych, ale może właśnie tak jest. W każdym razie Przykręcamy. Zaraz Wam pokażę, jaka jest różnica w średnicy głośników. Nie będę tego mierzył, ale tak wizualnie Wam pokażę. Głośnik basowy Bose i B and O na załączonym obrazku. Zobaczmy teraz, jak nam ta wiązka się tu będzie układać. I zobaczmy, czy wtyczka nam będzie pasować. Wtyczka jest taka sama. Niestety tu powinien być taki, tu powinien być taki uchwyt. Nie ma tego uchwytu niestety. Ale postaram się jakoś tutaj ten przewód ułożyć tak, żeby on tutaj siedział i nam nie przeszkadzał. Ok, dobra, bierzemy się za głośnik średnich tonów. Wtyczka. Oczywiście zmierzymy sobie zaraz oporność na nim. Trochę Was tutaj przestawię, żebyście lepiej widzieli. Są to głośniki na dwóch osobnych kanałach, tak jak i w B and O, tak i w Bose. Mamy głośnik basowy, zaraz, sorry, średniotonowy. Zaraz sobie zmierzymy oporność. Miejmy nadzieję, że będziecie ją widzieć. Oporność na głośniku średniotonowym, przednie drzwi kierowcy, głośnik średniotonowy cztery i cztery dziesiąte ohma. Teraz głośnik średniotonowy B and O. Mamy tutaj numer. Te numery widzieliście już na poprzednim materiale. Wypinamy wtyczkę, zmierzymy sobie oporność.
siedem i jedna dziesiąta ohma, czyli dużo wyższa oporność. Będzie grał tak samo bezpiecznie jak i reszta. Teraz kwestia, jak on tutaj powinien, jak on powinien tutaj być zamontowany, bo w sumie to nie wiem, ale chyba, chyba tak. O, tylko tak pasuje. Zobaczmy, czy wtyczka jest taka sama. Jest taka sama. Dobra. Przekręcamy głośnik. Głośnik B and O ma, ma puszkę. Głośnik Bose puszki nie ma. Ok. Trzy śruby. Trzy śruby przykręcone. Wtyczka jest tak. Wiązkę sobie poprowadzę za wtyczką, tak żeby nam dociskała troszeczkę do drzwi. O. I wszystko pasuje. Jak na razie plug and play. Tak więc żadnych przeróbek. Wszystko jest, średnica bardzo podobna, chociaż ten głośnik jest większy. No dobra. Cholera, zaczęło trochę padać. No ale nic. Yy, zakładamy boczek drzwi. Teraz zobaczcie, boczek drzwi, kratka kierowcy jest do wypchnięcia, tylko tutaj o, są uchwyty. Można to śmiało wyjąć, nawet z zewnątrz. Nie powinno być żadnych problemów.
Podpinamy ambient. Podpinamy wiązkę drzwi i podpinamy kabelek. W sumie nawet to nie jest kabelek, tylko przewód od klamki. No i co? Układamy sobie, układamy sobie w, y, nasze klipsy, żeby wszystkie weszły w otwory montażowe. I dopiero później będziemy to dociskać. No i mamy boczek założony. Zostaje nam założyć yy, maskownicę i skręcić wszystko do kupy. Słuchajcie, głośniki są założone. Mamy założone też yy, nasze covery, tak więc prawe drzwi mamy skończone. Spotkamy się na następnym materiale, jak będę robił drzwi kolejne. Zobaczymy, które będą następne, jeszcze nie wiem. Na dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie. Żegnam się z Wami i trzymajcie kciuki za resztę modów, żeby były takie łatwe jak te. Cześć!